Cześć, witajcie w tym odcinku. Mam dla Was najważniejsze lekcje z książki Mindset napisanej przez Carol Dweck w polskim tłumaczeniu Nowa Psychologia Sukcesu. Książka pokazuje, że każdy człowiek może się rozwijać niezależnie od tego, jaki ma start, czyli jakie ma talenty, jakie predyspozycje dostał po urodzeniu. Ludzie, którzy uważają, że mogą się rozwijać, mają tak zwany growth mindset, czyli nastawienie na rozwój. Przeciwnie, ludzie, którzy mają sztywne nastawienie, uważają, że cechy są niezmienne i cokolwiek by nie robili, oni czy też inni już się nie zmienią. Więc to jest kluczowe do tego, czy osiągniemy sukces, czy też nie. Czym jest to nastawienie? Czym jest ten mindset? Wpływa on na całe nasze życie, na osobowość, na podejście do porażek, na definicję sukcesu, na relacje, uczenie się, sport i pracę. I teraz, jakie są najważniejsze lekcje z tej książki? Mapę myśli, którą stworzyłem, oraz głębszą analizę znajdziecie na moim booktubie, booktube.pl. Możecie zobaczyć bezpłatny okres próbny, pod tym filmem Wam podlinkuję. Zapraszam, tam jest więcej książek rozwojowych. A teraz te rzeczy, które można już wdrożyć w nasze życie. Przede wszystkim zastanówmy się, jaką mamy definicję sukcesu. Bo ludzie, którzy mają sztywne nastawienie, którzy nie mają tego rozwojowego growth mindsetu, mają właśnie ustaloną, niezmienną definicję sukcesu. Najczęściej trzeba mieć pieniądze, sławę, szacunek, osiągać wielkie cele. Ta właśnie definicja jest charakterystyczna dla fixed mindset, dla ludzi, którzy uważają, że albo ktoś to osiąga, albo nie osiągną sukcesu. Nie? Z drugiej strony człowiek, który ma growth mindset, ustala własną definicję sukcesu i szczęścia i nie musi podążać za innymi, za wyścigiem szczurów, może stwierdzić, że dla niego właśnie na przykład ojcostwo, relacje, rodzina i godny byt finansowy to jest właśnie sukces. A co z tego, jeżeli ktoś osiąga bogactwo w sensie finansowym, ale jest biedny w relacjach? Więc ty sobie ustalasz właśnie swoją definicję sukcesu i to, do czego chcesz dążyć. Druga lekcja. Progres, czyli efekty stopniowe, małe kroki i widoczne właśnie te owoce naszej pracy są ważniejsze niż sam cel, bo do celu dochodzimy właśnie poprzez jakąś ścieżkę, drogę. Jeśli nie lubimy tego procesu, jeżeli uważamy, że nie stajemy się lepsi każdego dnia, tak jak James Clear w książce Atomowe Nawyki mówi, stawaj się lepszy 1% każdego dnia. Wystarczy tyle, żeby osiągnąć efekt kumulacji. To jeśli nie mamy takiego nastawienia, że progres nas motywuje, no to wtedy łatwo się poddamy, bo nie będziemy widzieć od razu ogromnych efektów, a powinniśmy skupić się na tych małych krokach. Jeśli chodzi o kolejną lekcję, to ona dotyczy dzieci i rodziców, którzy mają ogromny wpływ na to, czy te dzieci wykształcają w sobie ten growth mindset. Jeśli chwalisz dziecko za efekt, to możesz mu zaszkodzić. Jeśli chwalisz go za efekt jego działań, a nie za starania.
Bo efekt jest wynikiem czasem losowym. Pisze dziecko sprawdzian, ty mówisz, a dlaczego nie masz szóstki? <laughs> Zamiast pochwalić go, o, fajnie, że tak przysiadłeś i się tak uczyłeś. Następnym razem na pewno pójdzie ci lepiej. Nie? Jakby nie poddawaj się. I pochwała wysiłku jest tutaj kluczowa do tego, aby dziecko chciało właśnie pracować nad sobą. Inny przykład. Mindset w sporcie. Jeżeli sportowiec rodzi się z niezwykłą budową atletyczną i wiadomo, że powinien być sportowcem, bo ma niezwykle predyspozycje, ale stwierdzi, że nie muszę pracować, bo już to mam, to osoba, która nie ma takiej budowy, prześcignie go dzięki wysiłkowi, dzięki systematycznej pracy. Michael Phelps, który jest najlepszym pływakiem świata, olimpijczykiem i zdobył masę różnych nagród, jako dziecko miał zdiagnozowany ADHD. Rozpraszał się, ale tak bardzo chciał osiągnąć właśnie ten cel i tą pasję realizować, pływania, że pokonał właśnie tą swoją, można powiedzieć, wadę dzięki tej pracy, dzięki wysiłkowi i jego najlepszym atutem, zgadnijcie, co było? Właśnie koncentracja, że potrafił się skoncentrować na treningach, na planie treningowym i podczas samego już pływania na tym, żeby wygrać. Czyli praca nad sobą w każdej dziedzinie może przynieść właśnie efekty, gdzie na pierwszy rzut oka wydaje się, że nie ma szans. Ale ten growth mindset, czyli podejście, że mogę, jest tutaj kluczowe. W biznesie również. Jeżeli mamy lidera, który uważa, że jego zespół jest beznadziejny, no to będzie to poniekąd się spełniało, bo on uważa, że oni się już nie zmienią, więc oni nie mają motywacji, żeby to robić. Z drugiej strony, jeśli mamy tak zwany growth mindset, czyli to nastawienie na rozwój jako lidera, że on się rozwija, ale też wierzy, że zespół może się rozwijać, no to wtedy daje szansę na rozwój, daje szansę i nawet jeżeli ktoś poniesie porażkę, jakiś błąd popełni, daje mu drugą szansę. Tutaj przykład pilota chciałbym, nie do telewizora, tylko pilota, który latał samolotami, przytoczyć. Był mechanik, który miał mu przygotować samolot do testów. I ten pilot wsiadł do tego samolotu i za chwilę podczas krótkiego lotu zaczął samolot spadać. Nie miał paliwa, jakby wyłączył się silnik. Na szczęście udało mu się wylądować. Podchodzi do tego mechanika. Mechanik cały się trzęsie, bo wie, że zaraz zostanie zwolniony, że jakaś masakra, bo pomylił paliwo. I ten kładzie mu pilot rękę na ramieniu i mówi: słuchaj, chcę ci powiedzieć, że wierzę, że nie popełnisz drugi raz tego samego błędu i dać ci szansę, abyś jutro serwisował mój nowy, kolejny samolot. Do zobaczenia. Ten młody człowiek myślał, wow, ale dostałem kolejną szansę, wow, mega dzięki. Nigdy już nie popełnił tego błędu i stał się w ogóle jakimś tam przełożonym wszystkich mechaników, bo był najlepszy. Bo uważał ten jego lider, czyli ten pilot, że zasługuje on na drugą szansę. Jak my to wykorzystujemy w naszym życiu?
Mindset w relacjach. Jeśli mamy partnera, który popełnia jakieś błędy i cały czas uważamy, że on już taki jest i się nie zmieni, no to rzeczywiście tak będzie. A jeśli damy drugiej stronie szansę, to zobaczymy, że ona będzie się zmieniać, bo będzie czuła właśnie, że mamy do niej empatię, że dajemy jej szansę. Najgorzej jest kogoś skreślić i powiedzieć, że on się już nie zmieni, on już taki jest, no nie? Z drugiej strony oczywiście są relacje, które mogą prowadzić do ślepego zaułka. Jeśli ktoś na przykład zerwie z nami taką relację, to jeżeli nie masz rozwojowego mindsetu, to będziesz myślał, coś jest ze mną nie tak. Już nikogo nie znajdę, ta osoba mnie zostawiła, już nic z tego nie będzie z mojego życia i w ogóle masakra. Ale jeżeli masz nastawienie na rozwój, to mówisz, ok, widocznie to nie była osoba dla mnie, na pewno wkrótce spotkam kogoś, z kim będę szczęśliwy. I ostatnia bardzo praktyczna wskazówka, którą chciałbym się podzielić tutaj na tym filmie. Jeżeli odnosimy jakąś porażkę, to jest jedno słowo, które pomoże nam podnieść się, nie tracić motywacji i osiągać stały rozwój. To jest słowo jeszcze. Jeżeli poniesiesz porażkę w jakiejś dziedzinie, to mówisz, nie jestem dobry w tym jeszcze. Nie umiem matematyki jeszcze. Nie umiem angielskiego dogadać się jeszcze. Nie umiem nagrywać siebie przed kamerą jeszcze. Nie umiem sprzedawać jeszcze. No widzicie, czyli dajecie sobie szansę i macie tą nadzieję i pewność wręcz, że nauczycie się tego, bo jeszcze tego nie umiecie, ale wkrótce już to będziecie umieć. Podsumowując, wszystkiego możemy się nauczyć ćwicząc i wierząc, że możemy się rozwijać. Badania to potwierdzają, że ludzie, którzy mają ten mindset, osiągają szybciej sukces i większy sukces, szczególnie właśnie taki, jak sobie zdefiniują. I daje to głębokie szczęście. Dziękuję, że jesteście, że subskrybujecie ten kanał. Dajcie znać w komentarzu, jaką lekcję wydobywacie z tego filmu, co zastosujecie i do zobaczenia w następnym filmie z tej serii z książek rozwojowych. A jeżeli chcecie więcej właśnie poznawać głębiej te treści, otrzymywać mapy myśli, no to BookTube stoi dla Was otworem. Mamy również tam taki dział z warsztatami, więc tą wiedzę też również przekuwam w warsztaty i możemy się też spotykać raz w tygodniu na tak zwanych sesjach mentoringowych. Więcej informacji na stronie booktube.pl. Do zobaczenia. Cześć.